Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil i witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, przed nami FIFA dwa tysiące trzy na PlayStation dwa. Kolejny taki odcinek wspominkowy. Chcieliście, myślę, swoimi wyświetleniami, łapkami w górę i komentarzami, e, właśnie takich kolejnych materiałów, więc ja oczywiście nie mam z tym żadnych problemów, bardzo lubię stare Fify. E, I dzisiaj przed nami gra o dziesięć lat starsza, FIFA trzy. E, przyjrzyjmy się najpierw okładce tutaj całej. E, The Most Immersive Authentic Football Experience, e, i tak dalej, features. E, zobaczcie, jakie tutaj były nowości. Totalnie nowy, e, nie, totalny po prostu experience gameplay. E, nowy dribbling, strzały, dośrodkowania, podania, em, totalna pi-, kontrola piłki. No w sumie to, co zawsze jest. E, totalne <laughs> mistrzostwa, totalna też jakaś tam kontrola piłki, totalna autentyczność. dziesięć tysięcy prawdziwych piłkarzy, e, trzysta pięćdziesiąt, e, zespołów i totalny skill. E, nowy dynamiczny, mm, tryb, e, tutaj kontroli rzutów wolnych, e, kontroli piłki, e, animacje, e, realizm, e, tutaj bramkarzy i nowe że, takie smaczki stadionowe. Tak to się prezentuje. Na okładce oczywiście Edgar Davids, e, Ryan Giggs i Roberto Carlos. No dzisiaj już żaden z nich kariery nie prowadzi, natomiast oczywiście są tacy piłkarze, którzy dalej grają, chociażby Gigi Buffon, Cristiano Ronaldo czy Leo Messi. I może właśnie dzisiaj ich zobaczymy. E, zobaczmy sobie do środka, co ja tutaj mam. Mam Paragon, e, z dwa tysiące siedemnastego roku, mamy płytę i po prostu zaraz ją wkładam i gramy. I dobra, jesteśmy już w grze. Przepraszam, że nic wam nie pokazałem, e, tak z wcześniej, z omówieniem przynajmniej, bo może coś tam wam wrzucę z tego nagrania, ale oczywiście na PlayStation dwa, jeśli nie wiecie, gra się włącza od razu po włączeniu płyty. Może nie od razu, da się to zatrzymać, ale ogólnie to trochę jest takie domyślne, żeby po prostu, e, gra się włączyła od razu. Musiałem najpierw wyciszyć muzykę, dlatego właśnie nie pokazałem wam tutaj, e, tych rzeczy, bądź po prostu to jakąś muzykę ograniczę. E, bo no wiecie, no prawa autorskie, wątpię, że można jej tutaj używać na YouTubie, więc po prostu musiałem to zrobić. I zobaczcie sobie, jak wygląda to menu. E, ciekawie, chociaż zobaczcie, że to jest bardzo tak naprawdę podobne gdzieś tam do tego, co w ostatnich latach jest popularne, te kafelki. E, ale zobaczcie, jak mało tych opcji jest. To jest FIFA dwa tysiące trzy. dwadzieścia lat, dwadzieścia edycji i oczywiście różne bonusowe po drodze. E, można zagrać sobie turniej, można zagrać sobie sezon, to nie jest kariera, e, bo tu nie było po prostu trybu kariery, wyobrażacie to sobie? Także, e, szalone czasy, ale oczywiście sezon, no to jest jakiś tam odpowiednik. My sobie po prostu, e, zagramy E, zwyczajnie tutaj mecz towarzyski. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, co to jest. E, możemy sobie do tego zajrzeć, bo tak w sumie nie wiem. Zobaczcie, wezmę sobie na przykład Bayern, Real i się obawiam, że okej, to to jest jakiś... To też jest chyba jakiś mecz. Nie wiem w sumie szczerze, bo ja powiem wam, że mam e, trochę tych FIFA i nie pamiętam, co w każdej dokładnie znaczy. E, w FIFA trzy też pewnie się tak bardzo nie zagłębiłem ostatecznie, ale dzisiaj wam ją pokazuję i myślę, że to też mm, fajna okazja, żeby trochę ją poznać. Zobaczcie sobie, jakie mamy tutaj ligi. E, no polskiej niestety nie uświadczymy, ale jest ich ogólnie bardzo mało. To jest ledwo szesnaście lig. E, no w porównaniu do dzisiaj mm, mamy jakieś arabskie, mamy drugie ligi, więc tutaj nie ma mowy o czymś takim. E, ale na przykład Liga Włoska chyba dalej bez licencji, także, e, także wszystko, wszystko na miejscu. Chociaż oczywiście dzisiaj już licencja jest, ale FIFA temu e, nie było, w sensie w dwudziestej dwójce chyba nie ma właśnie, e, jeśli, nie, jeśli dobrze pamiętam. E, my możemy sobie zagrać na przykład e, w Premier League albo w Lidze Hiszpańskiej. E, myślę, że Premier League może być ciekawsze, jako że jesteśmy trochę w temacie grając karierę. E, ja chętnie sobie zagram Manchesterem United, e, chyba żeby wziąć Arsenal. Um, nie wiem, bo to jeszcze nie jest The Invincibles, to jeszcze nie był ten sezon, to było sezon wcześniej. E, oczywiście stary herb Manchesteru City. E, możemy sobie zajrzeć właśnie też e, do Ligi Hiszpańskiej i tutaj e, może po prostu Real Barcelona, taki standardowy El Clasico. Mm, albo Real y, zagra sobie na przykład y, no może, może z kimś w sumie z tej ligi y, angielskiej, tam zobaczymy sobie poziom, jak to wszystko wygląda. Mm, dlatego weźmy sobie na przykład Real. E, jak już chciałem, to United, to niech będzie Real United. Nie wiem, jaki tutaj jest poziom e, trudności, może zaraz będziemy mogli jeszcze to zadbać, bo no oczywiście, tak jak mówię, no nie, nie gram też w to na co dzień ostatecznie. E, zobaczcie, ile informacji tak naprawdę. osiemdziesiąt pięć tysięcy sześćset miejsc na Santiago Bernabeu, wybudowany w czterdziestym siódmym, Parc des Princes e, i trochę tych stadionów jest. I fajnie, że takie informacje. No dzisiaj oczywiście nie ma o czymś takim mowy, e, jeśli się nie mylę oczywiście. Zagrałem sobie na Bernabeu, e, stadion domowy i nie wiem, podejrzewam, że zaraz nas wrzuci od razu do meczu. E, no właśnie, jesteśmy już władowani do meczu, nawet nie ma możliwości zmiany składu. E, zobaczcie, Ronaldo, Raul, Luis Figo, Solari, Zinedine Zidane, Roberto Carlos, Casillas i zobaczmy, o już nie zdążyłem, chciałem też kogoś e, z Manchesteru United. Nie wiem, jak będzie z głośnością, najwyżej będę musiał e, trochę ściszać lub podgłaśniać. Natomiast e, też jeszcze chcę was przeprosić za to, że tutaj Na dole jest trochę ciemniej, ale no mój e, telewizor jest trochę popsuty, e, więc no tak niestety już jest i to, czy to przy oglądaniu, czy przy graniu tak właśnie mam. E, ale jeśli już dotrwałeś do tego momentu, to zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, żebyś nie przegapił kolejnych filmów, a poza tym suba. Znaczy w sumie właśnie suba po to, żebyś nie przegapił, a łapki w górę, żeby e, więcej ludzi mogło zobaczyć ten filmik. Na-, możesz napisać komentarz, będę Ci wdzięczny. Em, no i zobaczcie, tutaj takie jeszcze instrukcje, e, jak się steruje E A Sports Freestyle Control, jaka w ogóle taka fancy nazwa bardzo na sztuczki. E, Player Runs, tutaj widzę, że to jest na L jeden. Mm, nie wiem, co się tutaj dzieje, czy mi się gra jakoś zacięła, czy to aż tyle się ładuje, e, bo też w sumie nie mając muzyki trudno jest to stwierdzić, bo ją oczywiście wyciszyłem. E, ale no niestety czasem tak się dzieje, że po prostu gry się tutaj zacinają, w sensie no to, to wina tego, że płyta jest porysowana po prostu. Mm, ale zaraz, e, zerknę, czy wszystko jest ok. Okej, gra ruszyła na szczęście i widzicie już sobie, jak to się prezentuje. Wybiegają zawodnicy, natomiast ja trochę przyciszę, e, bo obawiam się, że będzie za głośno. Mm, no chyba jest ok, chyba już jest ok. E, bez przesady. Bardzo taka ładna oprawa. No właśnie ten poziom, nie mam pojęcia, ja, jakiś to, to jest amator, ale też jako, że ja nie gram, no to, e, może ma to jakiś sens. E, zobaczcie, <laughs> jak to wszystko się prezentuje. Tutaj jak pewnie się przyzwyczaję, to mogę mieć potem kłopoty w graniu kariery, ale ojeju, ojeju. E, ej, to było czyste, zobaczcie. E, i teraz przy piłce Salgado. E, ojeju, w ogóle, y, nie ma tutaj tego, mm, radaru. A my już tracimy bramkę. Ruud van Nistelrooy. E, jeśli się nie mylę, to on grał jeszcze w Realu Madryt później, także... Mm, ale to tak z pięć lat do przodu. E, w FIFA trzy <laughs> jeszcze nie. I tracimy pierwszego gola bardzo szybko. Mm, okej. E, dobra, w sumie wiecie co, ja zobaczę sobie te jeszcze ustawienia, w sensie jak, jak się tutaj dokładnie... E, a, co jest? Zobaczcie, co to za czasy. Możesz sobie zmienić poziom w trakcie gry. E, no ale amator jest najniższy i, <laughs> i tak widzicie, że straciłem bramkę. O, radar da się włączyć, no to super. Em, ale tu nie wiem, czy są jakieś, e, tutaj p-, porady, jak, e, grać. Przepraszam też, jeśli ten dźwięk będzie na przykład taki jednostronny tutaj, ale jakoś muszę patrzeć, e, na grę. E, postaram się już tego nie robić, bo wydaje mi się, że teraz tak bardziej było jednostronnie. Mm, za to teraz możecie mieć mnie głośniej. E, m, tak, e, dokładnie tak jak powiedziałem. E, I okej, czy tutaj... Nie, to L jeden to nie jest sprint, tylko to jest takie wystawienie. R jeden to jest sprint i zobaczcie, Makelele. E, piłka do Figo. I teraz, teraz, ależ right, Figo, dośrodkowanie. I nic z tego.
Oj, myślałem, że tam ktoś jest, ale nikogo nie było, także piłkę tracimy. E, nie wiadomo, co to są za przeciwnicy niestety, bo nie ma podpisów. Mm. Ojej, ojej, dziury w obronie, dziury i... O, ależ Casillas z obroną. E, no pięknie. I teraz może jakiś kontratak Zinedine Zidane. Nie wiem, czy to są podania, są już podania prostopadłe, bo to też nie jest oczywiste wcale. E, Figo. Ach, no nie wyszło. A w ogóle tak, czyli my dzisiaj sobie gramy Galacticos po prostu. E, no bo to już jest e, te, ten rok, gdzie, gdzie oni byli. Oczywiście pewnie nie wszyscy, bo to się tam jakoś zmieniali, zmieniało. O właśnie, David Beckham pewnie jest e, w United. Mm, więc o, Santiago Solari to jest, by, by, był trenerem Realu przez jakieś pół sezonu kilka lat temu. Zinedine Zidane, no to wiadomo, że też był. Helguera, Figo. Ale trudno jest, trudno się tutaj gra, bo jakoś totalnie silnika nie czuję. Bo dwadzieścia lat temu, a naprawdę mm, myślę, że spoko. Jakoś to tam jest ciekawe. Myślę, te dużo jest animacji takich kreatywnych. Pewnie mało realistycznych, ale, ale spoko to wygląda, myślę. I teraz szansa. O i Ronaldo, nie no, straciłem tę piłkę. Niestety. Uderzenie, wow, ależ strzał, zobaczmy sobie powtórkę. Fajne te animacje takie e, telebimowe, które widzieliście przed chwilą. E, podobają mi się. Fa- ciekawa kamera, <laughs> dosyć e, pojemna, ale zobaczcie, straciłem bramkę na początku i nie jestem w stanie nic zrobić tutaj. E, może się jeszcze uda coś wskórać, żeby to nie było też takie nudne przecież. Mm, żeby ten odcinek był po prostu ciekawy. Jak jeszcze sama gra musi być ciekawa, moja, nie tylko um, to, co zrobiło E A. Mm, w ogóle możecie mi napisać swoją opinię o E A F C, jak się macie z, y, w ogóle z tym. Oj, znowu nie, niecelne podanie. Mm, ja na razie się nie będę wypowiadał, tylko się skupię na grze, yy, bo jest kiepsko, ale Makelele robi to, co powinien. I może teraz jeszcze Santiago Solari. No niestety nie, ale była ręka? Nie. I patrzcie, highlights, piąta minuta, czterdziesta ósma sekunda. Jakie detale tutaj są w ogóle podane. E, wszystkie strzały mamy bez, mm, ale po, e, po posiadanie piłki wyższe, więc oczywiście tutaj o to mi chodzi przecież. Zaczynamy drugą połowę i gramy. I teraz szansa Raula, Raul. Raul utrzymuje się przy piłce. Raul, uderzenie! No i tyle, że było w sumie, bo kiepskie. Może jeszcze, może jeszcze coś. E, przecież no United nie może, nie może z nami wygrać. Musimy coś tutaj zrobić. E, teraz szansą Ronaldo, prowadzę piłkę Ronaldo. Chciałem już uderzać, ale nie zdążyłem.
W ogóle napiszcie, czy wygraliście może w FIFA trzy na P S dwa, czy gdziekolwiek, e, bo to też mnie ciekawi, czy, czy mieliście z nią kiedyś do czynienia. E, no czasy to są dawne, ale na pewno część ludzi, e, właśnie przy tej grze spędzało swoje dzieciństwo. W ogóle dało się tutaj zrobić ruletkę Zidana, też ciekawe. Ja nie wiem, kiedy on ją... Znaczy nie wiem w sumie, po pierwsze, czy to jego tak bardzo ten trik, wiem, że on z niego korzystał. E, ale dobra, to zaraz Roberto Carlos, no niech on uderzy, Roberto! Było z fałsza, ale kiepsko, w ogóle te strzały są jakieś takie lekkie. Może muszę jeszcze mocniej naciskać. E, zobaczcie w ogóle, jak blisko bramkarza mogę podejść. Nie wiem, czy w tej Fifie, ale ogólnie e, w którejś takiej starszej da się tak sfaulować e, bramkarza w ogóle na czerwoną kartkę, więc tutaj nie ma tych ograniczeń, bo no, w nowszych po prostu nie da się do niego podejść i tak dalej. E, co najwyżej jakiś bug będzie lub on się pomyli, e, ale tutaj e, normalnie dało się sfaulować. Znaczy no właśnie nie wiem, czy tutaj, ale w starszych jakichś tam produkcjach. Dobra, to jest czas na zmiany. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Tak, tak wyglądały overale wówczas. E, dziesięć do dziesiątki mieliście różne wszystkie e, st- statystyki. E, jak masz e, status subst, to jest oczywiście gościu z ławki, a tak to nie. Mm, zobaczcie, jaki tutaj w ogóle jest poziom. Morientesa e, chciałbym wstawić za Raula. Nie mamy w ogóle chyba... E, a, fitness to zakładam fit, e, to jest... Nie wiem w sumie, czy tutaj jest w ogóle zmęczenie <laughs> uwzględnione. Tak mi się zakłada, zakładam, że to fitness, ale to trochę było bez sensu, bo e, jakoś by się to nie zgadzało. W sumie nie, no bez sensu te, te zmiany robić, bo nie są takie mocne, ale Morientes spoko, tutaj, um, tutaj można. I wracamy do gry. A też w ogóle powiem wam, że ja siedzę cały czas w tej pozycji takiej fifowej, słynnej, więc nie jest dobrze, że przegrywamy. I teraz okazja, podam do środka, no i strata piłki, niestety w ogóle jeszcze zmiany nie było. E, trzeba tę piłkę jakoś wybić, myślę. Teraz, teraz jakieś problemy, no i to się nie zapowiada dobrze. Trudno się gra w FIFA, e, FIFA trzy.
I teraz ślizg świetny. Ale może, może teraz kontratak. Figo, Figo, musisz poruszyć tutaj świat. E, Figo, dawaj, dawaj. Podanie. No ale co to, co tutaj robi Solari? Nie mam, nie mam pytań. I to jest niestety dwa do zera z drugą bramką Ruud van Nistelrooy. I się teraz zrobi zmiana. Zobaczcie w ogóle, jak się robi zmiana. Trudno się gra. A, to u nich zmiana. Neville for Scholes. Okej. E, a my już pewnie nic nie zdążymy tutaj zrobić. E, może jeszcze jedno uderzenie. I teraz strzał. I o, no to widzicie, na koniec może trzeba było być odważniejszym. Zobaczcie, rzut wolny, rzut rożny. E, tak, o nie, no totalnie nie wyjdzie. Ale, ale tak, tak to wszystko wyglądało wówczas. E, I to jest tyle. To jest tyle w tym odcinku. Man of the Match, Ruud van Nistelrooy, clean sheet, Fabian Barthez. E, zawodnicy się cieszą. Mm, no i też możecie sobie porównać na przykład FIFA trzy do FIFA trzynaście na P S P. Jeszcze sobie zerknijmy na Match Facts. E, no ja zawiodłem, ale zobaczcie, to samo w zasadzie co, co, co dzisiaj gdzieś tam. E, pozycja strzału, e, scoring summary, no to, to wiemy, i booking to nikt kartki nie dostał. E, ani nie zamawiał sobie mm, hotelu. Także w tym odcinku to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę za właśnie taką piękną FIFA sobie przypomnianą, e, bądź zobaczoną po raz pierwszy. Poza tym suba, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków, e, dzwoneczka, bo będą kolejne odcinki z tego, w sensie e, takie starsze FIFA i kariera i w ogóle. Także zapraszam wszystkich. Mam nadzieję, że masz fajny dzień, tydzień, życie. Jeśli dotrwałeś do końca, napisz proszę Ruud van Nistelrooy. I to będzie na tyle. Siemano!